Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka jest kopanie fundamentów. Ja już tutaj połowę objechałem. Metoda gospodarcza. Nie mamy tutaj niwelatora, więc lecimy na poziomicę klasycznie. Bijemy paliki co kawałek. Zmierzyliśmy sobie najniższy punkt geodezyjny i lecimy. Zaznaczyłem sobie od sznurków osie, czyli boki. O, widzicie, są dwie kreski. I teraz ja centralnie, żeby to wcelować w środek. Jak ustawiam się, to pierwsze łyżkę sobie muszę o tak poprzestawiać łyżką prawo, lewo, żeby trafić w oś. No i później powoli zbieram od góry, tak? O, w ten sposób. Nie od przodu do mnie, tylko ode mnie do przodu, tak? O, wtedy widzicie oś i macie najmniejsze błędy w kopaniu osiowym, tak?
Bo jak kopiecie do przodu, to będziecie mieć największe błędy właśnie w odejściu od osi. Bo tam się niektórzy pytali, po co ja tam przestawiam się, po co tam ustawiam się. Chodzi o to, żeby to, co jest w osi, żeby było. Przy kopaniu fundamentów najważniejsze, żeby trafić w oś. Więc po to właśnie ja tu się tak przestawiam, dostawiam, ustawiam, tylną łyżką doregulowuję, żeby trafić precyzyjnie tą oś. To jest, przy kopaniu fundamentów jest to, jak to mówią, priorytet. I jak sobie łyżkę dokładnie ustawicie, o tak jak pod siebie, oto tak w tym miejscu sobie ustawicie, no to później już jak ciągniecie po linii, to będzie to w osi, tak równo. Tu akurat jest, bramki są bardzo blisko narożnika wbite. No i tak muszę trochę się pobawić. Ale wiecie jak jest, damy radę. A tam minimalnie jak będzie brakowało, to sobie szpadelkiem podejdzie, bo no niestety bym mu bramki powyrywał. O. Nie wiem, czy będzie widać to w kamerze, ale jest tak, że bramki są ustawione praktycznie w narożniku do kopania i gdybym robił, podszedł dosłownie do tego, to bym te bramki przestawił. No ale to parę centymetrów w narożu to szpadlem sobie podejdzie. Na dworzu mamy tam z 5 stopni, ale jest taka zimna, mokra pogoda, zimno jak nie wiem. Klient przyspiesza robotę, chociaż nie ma ani piasku, ani nic, więc to później będzie stało niepotrzebnie, no ale co.
Postawię was na belce, lecimy dalej. Ja wam życzę wszystkiego najlepszego na święta i widzimy się już po nowym roku.
Sondern lasst uns angenehmere anstimmen und freudenvollere. Freude, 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 schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Wem der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele seinen auf dem Erdengrund, und wer's nie gekonnt, der Stille beugen sich aus diesem Grund.
Robota skończona. Ja lecę do domu. Obkopane dookoła, teraz pójdzie RMK. Paliki wbijaliśmy i zostawialiśmy tak między 5 a 8 cm na RMK, nie? To żeby jak patrzyliście, jak wbijaliśmy, to tak to mniej więcej wygląda. Prosta robota, 2 godziny kopania, 1,5 godziny dojazdu, czyli 3,5 godziny razem. 7 stówek, 200 zł biorę za, niezależnie czy to jest kopanie, czy to jest dojazd, tak?
Tak to wygląda od strony technicznej. Ja się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Postaram się to jeszcze przed Wigilią wrzucić wam ten odcinek. Wszystkiego dobrego wam życzę na święta. Pamiętajcie o tym, żeby wystąpiło u was ISO. Nadzór ISO, czyli ISO ze mną się nie napijesz, bo to trochę już gdzieś tam z narodu zostało wybite, żeby się nie napić, a jednak od czasu do czasu, że jak się napije, to się lepiej czuje, tak? Za dużo nie, ale od czasu do czasu reset jest potrzebny, że tak powiem, dla ciała i umysłu. Więc resetujcie się, że tak powiem, zdrowo w święta. Trzeba coś zdrowego zjeść, zdrowo popić, żeby mieć siłę na nowy sezon. No i nowy sezon co? No już po nowym roku, tak? Więc trzymajcie się ciepło i spotykamy się już, jak to mówią, po nowym roku, no bo teraz to już na 100% żadnej roboty nie będzie, ani żadnych serwisów nie umawiamy, niczego. Praktycznie już wysyłki też już nie realizujemy wysyłek, więc wysyłki po 6 stycznia i po 6 stycznia wracamy do żywych. Na razie, cześć.
Freude trinken alle Wesen an den Brüsten der Natur, alle Guten, alle Bösen folgen ihrer bloßen Spur. Gewisse gab sie uns und Riemen, einen Freund geprüft im Tod. Bonus ward dem Tod gegeben und der Cherub steht vor Gott.
Froh, froh wie seine Sonnen fliegen, froh wie seine Sonnen fliegen durch des Himmels prächt'gen Plan. Laufet, Brüder, eure Bahn, laufet, Brüder, eure Bahn, freudig wie ein Held zum Siegen, wie ein Held zum Siegen, laufet, Brüder, eure Bahn. Wie ein Held zum Siegen, freudig, freudig, wie ein Held zum Siegen.